Cześć, nazywam się Marta Stachowiak, jestem fizjoterapeutką uroginekologiczną i dzisiaj pokażę Ci kilka ćwiczeń, które mogą być pomocne, jeżeli cierpisz z powodu dolegliwości bólowych w czasie miesiączki. Zaczynamy. Przejdziemy sobie najpierw do pozycji klęku podpartego. Dłonie daj sobie pod barkami, kolana pod biodrami, stopy mogą być na palcach. I z wdechem spróbuj zrobić koci grzbiet, tak żeby wziąć wdech w dolne żebra i wypchnąć je w kierunku do sufitu. I z wydechem puść, rozluźnij, pozwól, żeby brzuch opadł w kierunku do maty. Wraz z grawitacją pośladki troszkę się wypchną. I znowu wdech, odepchnij się od maty. I wydech, puść. I znowu wdech. I wydech. I teraz na wdechu możesz poczuć, że dół brzucha się aktywuje, dno miednicy i pośladki. Z wydechem wszystko ma się rozluźnić. I znowu wdech, wyciągnij, wyciągnij i wydech. Jeszcze pięć. I wydech. I wdech. Tu nie chodzi o to w tej pozycji, że masz się na siłę wyciągać, tylko właśnie pozwolić, żeby brzuch opadł. Jeszcze dwa. I ostatni. Ok. Teraz wyobraź sobie, że Twoje dolne żebra są taką obręczą, którą chcesz jak najbardziej obszerne krążenia wykonać. I zaczniemy sobie właśnie od takiego kociego grzbietu. Teraz spróbuj dać żebra wypchnąć w lewo, więc Twoja miednica, kość ogonowa pójdzie bardziej w prawo, więc tu chcesz wyciągnąć się w łuk, puść, czyli brzuch opadnie do dołu. Teraz wyciągnij drugi bok i góra. I teraz dodamy to sobie z oddechem, czyli tu jest wdech i tu bok, wydech, dół, bok i góra, wdech i wydech, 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 wydech i wdech. Jeszcze dwa razy, więc tu na boku, jak się wyciągasz, powinnaś poczuć też delikatne rozciąganie. Ok, i w drugą stronę. I wdech, góra i wydech. Powoli, nie spiesz się. I wdech i wydech. Jeszcze dwa.
I wdech. I wydech. Wdech. Wydech. Ok, teraz dajemy sobie lewą stopę przy lewej dłoni i teraz przedramię kładziemy nad kolano. I spróbuj zepchnąć sobie tą lewą nogę na zewnątrz. Z wydechem spróbuj się jeszcze bardziej rozluźnić w tym dyskomforcie. Wydech. I teraz chodzi mi o to, że tej stopy, która jest z przodu nogi, nie masz na maksa obciążać, bo wtedy ta noga będzie mocno napięta. Więc postaraj się dać obciążenie głównie na prawą dłoń i prawe kolano. Tu oczywiście ta lewa noga też będzie trochę dociążona w momencie, kiedy spychasz kolano na zewnątrz, ale nie ma być to główne obciążenie. I wydech. Jeszcze pięć. Możesz przy tym lekko rozluźnić mięśnie brzucha. Ok. Mhm. I ostatni. Ok, teraz dłoń odkładasz obok stopy i cofnij sobie prawą nogę do tyłu do momentu, aż poczujesz takie rozciąganie w prawej pachwinie. Zostań sobie, połóż stopę na grzbietowej części i spróbuj rozluźnić brzuch, rozluźnić mięśnie dna miednicy i zostać przez chwilę w tej pozycji, bujając sobie miednicą na boki. Kluczowe jest tutaj to, żeby pamiętać o oddechu, bo jeżeli mm, mamy jakiś dyskomfort, dolegliwości bólowe, ciągnięcie, to często naszą reakcją obronną będzie napięcie i spłycenie oddechu. A tutaj chcemy sobie dołączyć spokojny oddech, który będzie wpływał na przyspieszenie rozluźnienia ciała. Więc nie masz walczyć z tym rozciąganiem, będąc w napięciu, tylko właśnie jak najbardziej rozluźnić nogi i zadbać o spokojny oddech. Jeżeli to jest dla Ciebie komfortowe, możesz zejść jeszcze niżej na przedramiona i pobujać się w tej pozycji. Jeżeli nie, wróć do poprzedniej. Ok, wracamy i zmieniamy nogę. Prawa stopa przy prawej dłoni, przedramię nad kolano i z wydechem spychamy kolano na zewnątrz, krążenia nogą. Staraj się, żeby stopa nie odklejała się od maty.
Więc tu nie zależy nam na tym, żeby Twoja lewa noga teraz pachwina się rozciągała, tylko skupiamy się na mobilizacji prawej nogi. Ok, jeszcze dwa. Ok. Wracamy dłońmi i teraz daj sobie lewą nogę jeszcze do tyłu, żeby poczuć, że lewa pachwina Cię ciągnie. To ma być delikatny dyskomfort, taki, w którym jesteś w stanie skupić się na oddechu. Jeżeli to będzie zbyt intensywne, zmniejsz sobie zakres pracy. Spokojne oddechy i bujamy miednicą na boczki. Spróbuj rozluźnić przy tym brzuch i mięśnie na miednicy. Po kilku oddechach powinnaś już poczuć, że troszkę to napięcie się zmniejsza. Ok, próbujemy przejść niżej na przedramiona. O, ta noga u mnie gorzej. Czuję, że mam bardziej ograniczoną tą stronę. U Ciebie też pewnie może tak być, że któraś ze stron będzie miała mniejszą ruchomość. Wtedy możesz sobie na tą stronę zostać dłużej, jeżeli jest to dla Ciebie komfortowe. Ok. Wychodzimy z pozycji. I teraz siadamy sobie w ten sposób, że stopy dajemy sobie poza matą. Ręce są z tyłu, stopy są szerzej niż biodra i nie masz tutaj być zgarbiona, więc spróbuj się lekko wyciągnąć. Teraz robimy takie wahadło. Raz na jedną stronę, pośladek może tutaj się odkleić. dziesięć powtórzeń na stronę. trzy. Pamiętaj o oddechu. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć I dziesięć. Ok. Teraz coś troszkę trudniejszego. Trochę rozruszamy sobie jeszcze bioderka. W tym możesz czuć ciągnięcie po jednej ze stron w okolicy pachwiny, ale też cały bok chcemy sobie otworzyć. Jednocześnie pośladki będą musiały zapracować i mięsień poprzeczny brzucha, więc żeby go zaktywować, spróbuj sobie w tej pozycji pobujać przód, tył miednicą. Kilka powtórzeń i wybierz pośrodkowe ustawienie, czyli między tym skrajnym wypchnięciem pośladków, podwinięciem miednicy wybierz środek i powinnaś czuć, że leciutko dół brzucha jest aktywny. I teraz rękę tej nogi, która jest bardziej z przodu, czyli jeżeli lewą masz bardziej z przodu, prawą z tyłu, lewą rękę dajemy sobie za siebie. Tutaj miednica jest po środku, czyli dół brzucha jest lekko aktywny i z wydechem wciskasz oba kolana w matę i chcesz się wybić i rozciągnąć cały bok. I wracamy. I do góry. Spróbuj tutaj wypchnąć trochę biodra, czyli nie zostawaj tak nisko, tak żeby poczuć tutaj rozciągnięcie, ale jednocześnie nie puszczasz brzucha do wypchnięcia, czyli cały czas ten dół brzucha lekko jest aktywny. I wyciągnij rękę, tak żeby cały bok poczuć, że się ładnie rozciąga. I znowu. I do góry. Jeszcze kilka. Ok, mamy pięć i to samo na drugą stronę zmieniamy nogi. Teraz prawa noga jest bardziej z przodu, lewa z tyłu, prawa ręka z tyłu, miednica bujanką przód, tył. Wybieramy sobie środek, lekko dół brzucha aktywny i z wdechem do góry i powrót. Pięć powtórzeń. Dwa. Zostań na sekundę w górze. Trzy. Cztery. I pięć. I pięć. Ok. Teraz na koniec coś dla relaksu. Przejdziemy sobie do pozycji takiej do relaksacji. Dłonie pod barkami, kolana pod biodrami. Teraz przechodzisz sobie na przedramiona. Oprzyj sobie czoło o matę i wyciągnij ręce przed siebie. Nogi, kolana masz mieć tak ustawione, że jeżeli będziesz miała kolana za bardzo do tyłu względem bioder, to brzuch będzie napięty jak do deski. Więc chcemy sobie tak ułożyć kolana, że jak puścisz brzuch, to jesteś w stanie się rozluźnić. Możesz poczuć delikatne ciągnięcie rąk, ramion.
Przodu klatki piersiowej. I to jest, jeżeli to jest dla Ciebie ok, zostań w tej pozycji. Jeżeli jest zbyt intensywny, możesz ugiąć sobie ręce w łokciach. Ja zostaję przy pierwszej wersji i skup się na oddechu. Puść tutaj brzuch, puść mięśnie dna miednicy i oddychaj. Co najmniej na pięć oddechów tutaj zostajemy. Jeżeli czujesz, że już jest lepiej, to przechodzimy dłońmi w lewą stronę. W lewą stronę. Do pierwszego uczucia ciągnięcia prawego boku. Więc prawy bok cały nam się w łuk wyciąga. I znowu puść brzuch. Skup się na rozluźnieniu brzucha, rozluźnieniu szczęki. Puść ręce, niech one nie walczą w tej pozycji. Zostań na co najmniej pięć oddechów i to samo w drugą stronę. Ok, zostań chwilę. Pooddychaj. Ok, wróć na środek. Usiądź sobie na piętach, zroluj kręgosłup kręg po kręgu. I co? Dziękuję Ci za czas spędzony wspólnie na ćwiczeniach. Wszystkiego dobrego. I zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału. Pa!